Cześć! Będziemy dzisiaj robić książkę, która jest pierwszą książką na świecie wymyśloną przeze mnie. Nikt takiej jeszcze nie wymyślił. Będzie nam potrzebna farbka. Ja mam białą, taką sobie wziąłem, byle jaką. Kawałek papieru, pędzel, nożyczki, klej, długopis albo kolorowy jakiś pisak i folia. Będziemy zaraz zaczynać robić. Zaraz Wam to pokażę. Zaraz Wam pokażę. Już muszę wyciągnąć jeszcze. Można sobie wziąć jeszcze jakieś takie naklejki. Jak ma ktoś kosztowne rzeczy, można jakieś pieczątki, można. Dobrze. To, co nam jest potrzebne, nie możecie czym chcecie. Dobrze. To więc pokażę Wam, jak wygląda. Niewyraźnie to widać, co jest tam napisane, ale ja napisałam książkę o Pinokiu. Polecam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. O tak. Już Wam pokazuję. Trochę niewyraźnie widać, ale to nic. Dobra. Tak. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że to trzeba, to jest pet shop i do takiego trzeba robić. Tak. Ja mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to jest pierwsza książka wymyślona z takich rzeczy. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Okay.
Rysujemy. Bierzemy ten papier. Bierzemy. Przepraszam bardzo, klej mi spadł. Bierzemy. Bierzemy i robimy. Proszę. Rysujemy. Dobrze. Wycinamy kształt. Rysujecie i wycinacie. Taki kawałek, wy jaki chcecie. Potem składamy go. No ja mam taką trochę mniejszą. No tak. Taka mi wyszła książka. No nic. Macie. Bierzecie właśnie ten kawałek papieru. Mam trochę pobrudzony. Bierzecie i wycinacie też. Jaki chcecie. Tylko ja chyba troszeczkę wytnę i zrobię taki mniejszy. Hop, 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 hop. No i ja wycięłam taki malutki, drobniutki. Jeśli macie klej, ja mam taki klej, obojętnie jaki. Bierzecie ten kawałek, tylko o, jest, o ten kawałek, który macie z folii i z jednej strony robicie, kleicie, no i przyklejacie, no co, tak. Potem zginacie, tak jak było, równo i trzymacie tak. O, tylko uważajcie, bo to się może łatwo podrzeć. I otwieracie. I takie wyszło. To jest książka. W tej książce możecie narysować jakąś postać albo napisać.
Ach, zegar bije, to nic. Dobrze, na przykład można też napisać swoją książkę. Można na przykład jakiś rysunek wykonać. Zeszyt na przykład rysunkowy. Ja napisałam takie lolowe. Dobra. Macie? Jeszcze raz składam. Robię. To zależy od Was. Bierzecie dowolną farbę. Bierzecie pędzel. Bierzecie pędzel. Mam trochę brudny. I tu możecie zrobić tło. O tu. Ja zrobię białe. Dobra, biorę. Białe wezmę, bo tak najlepiej. Tylko wezmę sobie tu, bo nie chcę stołu obrudzić. Jak zrobię, to wam to pokażę. Tylko nie wiem, czy nie będziecie musieli poczekać, żeby wyschło. Bo no tak. Tutaj nie widać to, że jest białe pomalowane, ale proszę. Może to musi wyschnąć. Ja bardzo lubię pet shopy, wy pewnie też. Jest moda na to.
Możecie dowolny kolor wybrać, jaki chcecie. Jaki chcecie i co chcecie. W środku możecie narysować, co chcecie, po prostu co chcecie. To jest pierwsza książka i proszę o wpisy, czy wam się to podoba, czy udało, że jak lubicie, polubcie, jak nie lubicie, to nie, ale fajna. Możecie różne kształty, możecie serce wyciąć, wszystko. No nie wiem, tak żeby tego nie zepsuć, bo bym chciała tego zepsuć, a tak schnie. No nic, jak myślicie, jak się nie uda, to nic. Ale zamkniemy to. To mi nie wyschło, ale to tak wygląda. Potem zginacie. Znów tak. I piszecie. Może być to pamiętnik. Lepiej dobrze już. Nie widać to, ale już wam pokazuję. Napisałam moje rysunki. To na razie na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, zapomniałam jeszcze. Możecie nakleić tą naklejkę, co wam mówiłam. Ja naklejam tylko jedną na ozdobę. Proszę. Już wam robię. Już wam zaraz pokażę. To dam.
Widzicie? To tak wygląda. Dobrze, do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia w następnym odcinku. Kocham Was! Lubcie. Moja pani. Mam nadzieję, że polubicie. Bye, bye. Cześć. Mój pet shop mówi, że bardzo fajne. Podoba mu się. Cześć. To jest w stylu mojego pet shopa. Do zobaczenia w drugim odcinku.